Pogrzeb się zakończył, ale cisza, która po nim pozostała, wydawała się głośniejsza niż jakiekolwiek słowa. Maria stała nieruchomo przy świeżym grobie męża, podczas gdy ostatni ludzie powoli się rozchodzili. Nie płakała. Łzy skończyły się jeszcze, zanim pokrywa trumny opadła na ziemię. W środku było pusto, jakby wraz z nim pochowano również część niej samej. Gdy się odwróciła, zobaczyła syna. Lukas stał z boku, nie podchodząc bliżej, z napiętą miną. Nie powiedział ani słowa pocieszenia, nie objął jej, tylko krótko skinął głową, dając do zrozumienia, że czas iść. Później, już w samochodzie, Maria zauważyła, że nie jedzie w stronę domu. Światła miasta stopniowo znikały, ustępując miejsca ciemnej drodze otoczonej pustymi polami. Chciała zapytać, ale coś w jego milczeniu powstrzymywało ją. To milczenie było ciężkie, niezwykłe, wypełnione niewypowiedzianym. Telefon w jej rękach zawibrował. Wiadomość od Lukasa, mimo że siedział obok za kierownicą. Musimy porozmawiać, to ważne. Maria podniosła oczy na syna, ale on patrzył tylko na drogę. W tej chwili jeszcze nie wiedziała, że ta podróż będzie początkiem rozmowy odkładanej przez wiele lat. I że nic nie będzie już takie jak wcześniej. Samochód sunął dalej, coraz dalej od znanych miejsc. Asfalt stawał się węższy, droga dziś ciemniejsza, a otoczenie coraz bardziej opustoszałe. Maria czuła, jak z każdą minutą napięcie gęstnieje, jakby powietrze w samochodzie stawało się ciężkie. Lukas, w końcu odezwała się cicho. Dokąd jedziemy? Nie odpowiedział od razu. Jego palce mocniej zacisnęły kierownicę, szczęka się napięła. Po prostu siedź cicho, powiedział po chwili. Muszę się przygotować. Maria zamilkła. W jej pamięci pojawiały się fragmenty przeszłości, rodzinne kolacje, kłótnie, trzaskanie drzwi, jej próby zachowania pozorów normalnej rodziny. Zawsze mówiła sobie, że tak będzie lepiej dla wszystkich, zwłaszcza dla syna. Droga skręciła w stronę, gdzie nie było ani latarni, ani domów. Tylko pojedyncze drzewa i wysoka trawa poruszająca się na wietrze. Samochód zwolnił. Jesteś na mnie zła? Zapytała cicho. Lukas uśmiechnął się gorzko. Nie było w tym śladu radości. Zła? Powtórzył. Czekałem zbyt długo, żeby tylko być złym. Mówił spokojnie, ale w jego głosie była wyraźne zmęczenie. Nie dzisiejsze, a nagromadzone przez lata. Po jego śmierci, kontynuował, wiele rzeczy stało się jasne. Zrozumiałem, ile zostało powiedziane i zrobione i ile zignorowane. Maria chciała coś powiedzieć, wytłumaczyć się, usprawiedliwić, ale słowa ugrzęzły jej w gardle. Nagle uświadomiła sobie, że nigdy naprawdę nie pytała syna, co czuje. Zawsze było później, nie teraz, on się zmieni.
Samochód zatrzymał się na poboczu. Przed nimi była tylko ciemność i pusta droga, ciągnąca się w nieskończoność. Maria poczuła, jak narasta w niej niepokój. Spojrzała na Lukasa, próbując dostrzec w nim tego chłopca, którego kiedyś trzymała za rękę. Ale obok siedział dorosły człowiek z zamkniętym, obcym spojrzeniem i zrozumiała, że ta rozmowa jest nieunikniona. Lukas nie wyłączał silnika. Samochód cicho warczał, przypominając, że można jeszcze jechać, ale on się nie spieszył. Maria poczuła, jak chłód wdziera się pod jej płaszcz, choć noc była ciepła. To nie był chłód powietrza, to było przeczucie. Zawsze milczałaś, mnie, powiedział, nie patrząc na nią. Nawet wtedy, gdy milczenie raniło bardziej niż słowa. Próbowałam chronić rodzinę, wyszeptała Maria. Myślałam, że to będzie właściwe. Lukas gwałtownie spojrzał na nią. Dla kogo właściwe? Dla ciebie? Dla niego? Pauza. Na pewno nie dla mnie. Te słowa uderzyły w Marię mocniej niż krzyk. Chciała wyciągnąć rękę, dotknąć jego ramienia, ale się powstrzymała. Pomiędzy nimi jakby powstała niewidzialna ściana, zbudowana przez lata niewypowiedzianych słów. Samochód powoli zjechał jeszcze dalej z głównej drogi. Koła szurknęły po żwirze. Lukas spojrzał na zegarek, a potem znów przed siebie, jakby podążał wcześniej podjętą decyzją. Nigdy nie pytałaś, dlaczego tak wcześnie odszedłem z domu, kontynuował. Dlaczego prawie nie dzwoniłem? Dlaczego trzymałem dystans? Maria zamknęła oczy. Odpowiedź była zbyt oczywista. Myślałam, że jesteś na mnie zły, wyszeptała. Nie, odparł Lukas. Uczyłem się przetrwać bez oczekiwań. Zrobiła się cisza. Tylko szum wiatru poruszał trawę przy poboczu. Maria zrozumiała. Dotarli tam, gdzie nie można już było ukrywać się za przeszłością czy wymówkami. Wszystko, co zostanie powiedziane dalej, określi ich przyszłość lub ją definitywnie zamknie. Maria spojrzała przez okno. Ciemność na zewnątrz wydawała się nieskończona, jakby droga prowadziła nie naprzód, lecz w głąb jej własnych wspomnień. Przypomniała sobie małego Lukasa, jak czekał przy oknie, jak zastygał, gdy w domu zaczynała się kolejna kłótnia, jak uczył się być wygodnym, żeby nie pogarszać sytuacji. Wtedy wydawało jej się, że cisza ratuje. Samochód zatrzymał się całkowicie. Silnik zamilkł, a nagła cisza uderzyła w uszy. Wokół ani domów, ani latarni, ani oznak życia. Tylko pusta droga, przecinająca ciemność. Lukas głęboko westchnął i otworzył drzwi. Chłodne nocne powietrze wtargnęło do środka samochodu. Dotarliśmy, powiedział spokojnie. Maria poczuła, jak serce ściska się w piersi. Dokąd? Dotarliśmy? Zapytała, choć już znała odpowiedź. Lukas obeszł samochód i otworzył jej drzwi. To tutaj, powiedział, patrząc prosto na nią. Tutaj wysiadasz. Świat wydawał się chwiać pod stopami Marii. Powoli wstała, nogi jej drżały, ale wysiadła. Drzwi zatrzasnęły się zbyt głośno, jakby był to wystrzał.
Nie możesz, wyszeptała. Po wszystkim, po pogrzebie. Właśnie po nim, przerwał jej Lukas. Jego głos był stanowczy, bez gniewu, ale i bez ciepła. Bo dalej tak żyć nie mogę. Zrobił krok naprzód. Całe życie czekałem, aż wybierzesz mnie choć raz. Ale zawsze wybierałaś ciszę, wygodę, strach. Maria patrzyła na niego, a w jej oczach mieszała się ból zrozumienia. Myślałam, że cię chronię, wyszeptała. Chroniłaś siebie, on odpowiedział. A ja zostałem sam z tym, co działo się w domu. Zapadła pauza. Tylko wiatr poruszał trawę przy poboczu. Lukas wyciągnął w jej stronę małą torbę. Tutaj masz dokumenty, pieniądze i telefon, powiedział. Nie zostaniesz bez pomocy. Pauza. Ale w moim życiu nie masz już miejsca. Maria zacisnęła torbę w rękach, jakby była ostatnią kotwicą rzeczywistości. Jesteś moim synem, wyszeptała. A ja byłem twoim, odparł. Bardzo długo. Usiadł w samochodzie, włączył silnik. Światła oświetliły drogę, ale nie jej twarz. Samochód powoli ruszył i wkrótce zniknął w ciemności, pozostawiając Marię samą. Nie na drodze, lecz wobec prawdy, przed którą uciekała całe życie. Maria została nieruchomo, słysząc jedynie odgłos własnego oddechu. Nie czuła już strachu, tylko przytłaczającą świadomość konsekwencji własnych decyzji. Wszystko, co dotąd bagatelizowała, teraz stało przed nią w pełnej jasności. Z każdym kolejnym oddechem zrozumiała, że Lukas nie odtrącił jej ze złości. Wybrał siebie. I teraz ona również musi podjąć decyzję, jak iść dalej, już na własnych zasadach. Maria powoli zrobiła pierwszy krok naprzód, czując, że przeszłość pozostaje za nią. Noc była ciemna, lecz w jej wnętrzu rozbłysło światło. Nie jaskrawe, nie oszałamiające, ale ciche, wewnętrzne. Światło zrozumienia, że życie trwa dalej i że przed nią jeszcze wiele możliwości. Kulminacja jej życia nie była krzykiem ani łzami. Był to moment, w którym prawda stała się nieunikniona, bolesna, ale oczyszczająca. Maria szła naprzód, krok po kroku, świadoma, że droga będzie trudna, ale prawdziwa. Maria szła pustą drogą, trzymając torbę w rękach. Noc była ciemna, lecz teraz nie wydawała się już przerażająca. Po raz pierwszy od wielu lat cisza wokół niej nie była wrogiem. Stała się przestrzenią do refleksji, do uświadomienia sobie, co pozostało po wszystkich stratach. Każdy krok był trudny, ale z każdym przychodziło poczucie uwolnienia. Zrozumiała, że nie można już żyć przeszłością, usprawiedliwiać się strachem ani cudzymi oczekiwaniami. Jej życie teraz, jej własny wybór i odpowiedzialność za niego spoczywała wyłącznie na niej. W głowie powracały słowa Lukasa. W moim życiu nie masz już miejsca. Na początku raniły jak nóż, lecz stopniowo stawały się sygnałem do działania.
On nie odrzucił jej z gniewu. Po prostu wziął swoje życie w swoje ręce i odszedł. Teraz Maria również musiała zdecydować, jak iść dalej. Zatrzymała się na chwilę i spojrzała na ciemną, nieskończoną drogę przed sobą. Wiatr poruszał trawę, a w tym szelestie Maria usłyszała nie pustkę, lecz początek czegoś nowego. Łzy nie napływały już z bólu, tylko z zrozumienia, że teraz nikt nie może jej już zatrzymać. Ani przeszłość, ani lęki, ani żale. Tylko ona sama i jej droga. Maria wzięła głęboki oddech, poprawiła torbę na ramieniu i ruszyła naprzód. Powoli, pewnie. Każdy krok był małym zwycięstwem, małym aktem wolności. Droga nie obiecywała łatwości, ale była prawdziwa. I to dawało jej siłę, by iść dalej. Noc wokół pozostawała ciemna, lecz w jej sercu zapaliło się światło. Nie jaskrawe, nie oślepiające, ale ciche, wewnętrzne. Światło zrozumienia, że życie trwa i że przed nią jeszcze wiele możliwości. Maria szła drogą i z każdym krokiem czuła, jak przeszłość powoli zostaje za nią. Była sama, ale po raz pierwszy nie czuła się samotna w duchu. Osiągnęła swoją wolność i była gotowa przyjąć wszystko, co przyniesie przyszłość. Choć